Co pan powiedział zawodnikom w szatni po meczu? Wiem, że tajemnica szatni, pewne rzeczy zostają zawsze i zawsze zostaną między wami, ale jednak mimo wszystko chciałbym pana zapytać i chciałbym się dowiedzieć, co pan zawodnikom po meczu dzisiejszym powiedział.
No też oczywiście ja też nie chciałbym zabrzmieć tutaj jak jakiś trener z 30-letnim doświadczeniem i że ja już tyle przeżyłem, że już mnie nic nie zaskoczy, ale też już trochę przeżyłem, szczególnie w ostatnim okresie, który był dla mnie bardzo intensywny. Po prostu wiem, co się dzieje w głowach w takich momentach. No mniej więcej to, co do Państwa mówię, powiedziałem też do zespołu, że dzisiaj, i to powiedziałem też na środku bezpośrednio po meczu, że trzeba głowy podnieść do góry, klaty do przodu, brać odpowiedzialność, bo to jest moment dzisiaj na dorosłych facetów i mężczyzn i nie sztuką jest być odważnym i brać odpowiedzialność, jak wszystko idzie, bo się czasami tak mówi, że jak jest 5-0, to i ja bym wszedł i bym dobrze wyglądał, tylko trzeba brać odpowiedzialność za trudne momenty i dzisiaj drużyna się rodzi w szatni i takie momenty musi razem przepracować i w tych momentach razem brać za to odpowiedzialność i z tego wychodzić wspólnie, więc no przede wszystkim to, bo dzisiaj nie ma co, mówię, na takim etapie jesteśmy po pierwszej kolejce i siedzieć tam i 4 godziny z głową spuszczoną i się zastanawiać, co teraz będzie i snuć jakieś scenariusze, tylko trzeba się do pracy zabierać. No, jako sztab, drużyna jako drużyna, głowy do góry, wyciągamy wnioski, zakasamy rękawy.